Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek poradnika z N B A dwa K piętnaście. Dziś zajmiemy się podstawami podstaw, będziemy sobie rzucać i to nie będziemy rzucać jakichś skomplikowanych rzutów, a po prostu jumpery. Co, jak, dlaczego, wszystko Wam za chwilę opowiem. Najpierw jak trenować te jumpery, oczywiście trenujemy je na sali treningowej. Jak do niej wejść? Właśnie tak, wybieramy trening freestyle, drużynę, jaką będziemy trenować, jakich zawodników będziemy poznawać i gramy. Ok, jak już trafiliśmy na salę treningową, pierwsze co nam się rzuca w oczy, jeśli bywaliśmy tam w poprzednich edycjach N B A, to to, że dwa K dodało nam dwóch kolegów do pomocy i to jest bardzo, bardzo fajne, bo dzięki temu możemy szybciej, lepiej, skuteczniej trenować. A teraz przechadzając się po parkiecie Timem Duncanem, zwróćcie uwagę na ten pasek, który widzicie pod nim. Otóż ta ciemniejsza strefa tego paska robi się większa, mniejsza, zależnie od tego, w jakim miejscu na parkiecie jesteśmy. Szerokość tego paska określa, jak dobry będzie ten rzut. Tim Duncan nie jest gościem rzucającym trójki, dlatego też, gdy przechadza się po linii rzutów trzypunktowych, ten pasek jest praktycznie, praktycznie niewidoczny. Jest szansa, że taki rzut trafimy, ale jest ona minimalna. Dodatkowo w tym treningu nie widać wpływu obrony na szerokość tego paska. On jest naprawdę znaczny. Tak jak mieliśmy bardzo zwężony ten pasek za linią rzutów trzypunktowych, to możemy mieć do czynienia z podobną szerokością tego paska, gdy Tim Duncan na przykład w tej pozycji byłby dobrze broniony. Także na to też warto zwrócić uwagę. Jest to po prostu szybka wizualizacja wszystkich czynników, jakie na rzut wpływają, na jego jakość, począwszy od umiejętności indywidualnych zawodnika, pozycji na parkiecie, to czy jest on dobrze broniony, czy nie jest dobrze broniony i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób, nie znając tego zawodnika, od razu widzimy, jak z nim jest, czy ten rzut ma szansę powodzenia, czy nie. Dodatkowo widzimy też na samym środku tego paska taką grubszą białą kreskę. Jest to miejsce, które oznacza idealny moment wypuszczenia piłki. Jeśli uda nam się w to trafić, wtedy rzut będzie celny na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak, nie na sto procent, ponieważ taki rzut można zablokować, można go też nie trafić. Są takie przypadki, ale później możemy je oglądać na YouTubie jako jakiś mega glitch. Spójrzcie na ten pasek, jaki jest pod koszem dla Tima Duncana, tym bardziej, że jest on w tym momencie niepilnowany, jest on tak wielkiej szerokości, że ciężko było w niego nie trafić. Tak to wygląda, jeśli chodzi o Tima Duncana. No dobra, wszystko co byliśmy w stanie dowiedzieć się o Timie Duncanie przechadzającym się po parkiecie, to to, że dość dobrze rzuca spod kosza, średnio z midrange, a może nawet i dobrze, no i nie rzuca trójek. Ale to nie wszystko, o czym możemy się dowiedzieć o zawodniku na arenie treningowej, ponieważ mamy taką magiczną opcję ukrytą pod prawym krzyżakiem. Hot zone i cold zone dla zawodników, no i strefy neutralne. Czymże są te cold i hot zone? To jest z pewnością dla Was bardzo interesujące, tak one się prezentują dla Tima Duncana. Otóż te czerwone pola na parkiecie są to miejsca, z których Tim Duncan rzuca lepiej, skuteczniej, natomiast te niebieskie, z których rzuca gorzej, no i te niepomalowane są miejscami neutralnymi, czyli stamtąd powinien rzucać po prostu jak na swoje umiejętności przystało. To warto znać, o tym warto wiedzieć i starać się rzucać właśnie z tych stref tymi zawodnikami, szczególnie rzuty, które są dobrze bronione, ale jeśli mamy świetnego strzelca, trójek i jest on wide open i nawet jeśli jest to jego cold zone, ja bym się nie zawahał, ja bym po prostu rzucił. I tu widzimy, jak sobie Tim Duncan radzi z tymi rzutami. Jest pierwszy excellent, czyli celny rzut na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Udało mi się trafić w ten pasek. Kolejne rzuty już wyglądają trochę gorzej. No dobra, kilka excellentów już Timem Duncanem wpadło, no to teraz jak potrenować innymi zawodnikami San Antonio Spurs? By to zrobić, przechodzimy do opcji Substitution, zmieniamy zawodnika, którym trenujemy, potwierdzamy to, koniecznie trzeba to potwierdzić i proszę bardzo, już rzucamy Kawhi'em Leonardem. Jak on rzuca? Oczywiście zupełnie inaczej niż Tim Duncan. Każdy zawodnik w N B A dwa K ma inną animację tego rzutu, specyficzną dla siebie, ma też inne cold i hot zony, także to jest przede wszystkim gra polegająca na tym, że tych zawodników, którymi gramy, trzeba po prostu poznać, a tak te cold zony i hot zony wyglądają u Kawhi'a Leonarda, także praktycznie nie strach nim rzucać niemal z całego parkietu. Jedyny cold zone jest właśnie w tym miejscu, stąd rzucać nie polecam, ale jeśli będzie Kawhi Leonard wide open, tak jak mówię, nie wahajcie się, możecie spokojnie rzucać. Jeśli jest to dobry strzelec, jeśli jest to słaby strzelec, no to po prostu podajcie piłkę do lepszego strzelca i rzućcie stamtąd. Sprawdzimy, po ilu próbach uda się trafić pierwszego ekscelenta, już po dwóch. Także tyle musicie wiedzieć, jeśli chodzi o trenowanie rzutów do gry offline. Tak, tak, nie mówię tego bez przyczyny, do gry offline, ponieważ ten pasek nie jest zlagowany, co ma miejsce niestety, gdy gracie online. Niestety tak to jest zrobione, że online taki sposób trenowania jest po prostu bezużyteczny, słaby i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, coraz więcej ekscelentów tym Kawhi'em Leonardem udaje mi się rzucać. Jest on bardzo przyjemny w użytkowaniu, nie tak nieprzyjemny jak Tim Duncan, chociaż są przyjemniejsi zawodnicy. James Harden, Tony Parker, co będziecie mieli okazję za chwilę zobaczyć. Ok, to tyle jeśli chodzi o trenowanie rzutów do gry offline. Przejdźmy do tego, jak trenować rzuty do gry online, bo to jest inna para kaloszy. Tutaj ten pasek nie pomaga, a wręcz przeszkadza, dlatego musimy go wyłączyć. Jak to zrobić? Przechodzimy do opcji, wyłączamy shot meter. Oczywiście on pomaga w pewnych kwestiach, natomiast musimy się nauczyć rzucać po prostu bez niego. I jak wygląda ta zasada? Otóż rzucamy w momencie, w którym piłka jest w najwyższym punkcie. Tak jest, gdy nasz zawodnik wykonuje jumpera, jest w najwyższym punkcie, wtedy tą piłkę wypuszczamy. Ale tutaj pojawia się kolejny problem, bo nie wiemy, czy ten rzut był dobry, czy ten rzut był zły, czy trafiliśmy w odpowiedni moment. Dlatego też mamy kolejną opcję, którą w tym momencie radzę Wam włączyć. Shot feedback, tak nazywa się ta opcja. Jest to opcja, która wyświetla nam na ekranie w sposób opisowy, w którym momencie wypuściliśmy piłkę, czy za wcześnie, czy za późno, czy w perfekcyjnym momencie i dodatkowo zamiast tego szerokiego, ciemnego paska mamy ocenę tego rzutu w postaci oceny literowej, czyli od A plus Najlepsza ocena do F, ocena najgorsza i tak to wygląda w praktyce. Minimalnie wcześniej wypuszczony rzut, tutaj kolejny również minimalnie wcześniej. Jak widzicie, moment wypuszczenia piłki ma znaczenie, jeśli chodzi o ocenę. W poprzednich N B A tego nie było. W poprzednich N B A, gdy ocena rzutu była A plus i był to dobry rzut, to nawet gdy wypuszczaliśmy piłkę w bardzo złym momencie, ten rzut ciągle miał ocenę A, A plus, A minus i tak dalej, i tak dalej. Także tak to wygląda. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak szukać tego perfekcyjnego momentu wypuszczenia piłki, patrząc na animację. I to mi się właśnie udało. Jest excellent, jest ocena A plus. I tak powinniśmy rzucać grając online, ponieważ animacje zbagowane moim zdaniem, ani specjalnie zlagowane nie są, dlatego jest to skuteczniejszy sposób i dzięki temu w pierwszym tylko meczu, w jakim wyłączyłem sobie opcję z tym paskiem pod zawodnikiem, trafiłem o wiele więcej ekscelentów niż w poprzednich pięciu spotkaniach granych online, także tak to wpłynęło na moją grę. Zobaczcie, to wcale nie jest trudne trafienie ekscelenta w tym momencie. I właśnie w ten sposób polecam Wam trenować rzuty do gry online z wyłączonym paskiem. Oduczcie się patrzeć na pasek przy rzucie. Tak jest, tylko przy rzucie, ponieważ po rzucie on czasem może być podpowiedzią, czy byliście daleko od tego momentu, w którym powinniście wypuścić piłkę, czy byliście jego blisko, bo mimo tego, że on jest online zlagowany, to on odzwierciedla to, w jaki sposób oddaliście ten rzut, z tym, że nie na bieżąco, po jakimś czasie, dlatego też po rzucie możecie sobie na niego spojrzeć i wiedzieć wtedy, że tyle wam brakowało od idealnego momentu, także kolejny rzut musicie przytrzymać trochę dłużej, trochę krócej i tak dalej, i tak dalej. Spróbujmy sobie jeszcze porzucać Tonym Parkerem, którego jumper mam mniej więcej opanowany, ale włączmy sobie obie opcje, czyli tak jak ja rekomenduję wam grać online, gdy już się nauczycie, by nie patrzeć na ten pasek w trakcie rzutu. Jest pierwszy excellent i teraz już powinno to siedzieć. Już bardzo blisko to wszystko jest excellent, a minimalnie brakuje, jest kolejny excellent i właśnie tak to wygląda. Trenujcie, trenujcie, a będziecie coraz lepsi. I to było tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że wam się przydał, że będziecie w podobny sposób trenować, przyniesie wam to wymierne efekty i będziecie wygrywać, wygrywać i stawać się coraz lepsi. Dzięki za obejrzenie, zapraszam na kolejne poradniki, na poprzednie, które już się ukazały, no i na inne filmy na moim kanale. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!